Pięte bramy wieczorem drzemały, a zaraz obok przy drewnianych furtkach anioły czasem na schod... W samej stronie wisiały lustra ubrane w aksamit, dwornej było kamienie. W niedzielę wszyscy dorożką jeździli. Na długi spacer przystawali często, bo ludzie wtedy się tam Aż bącem z miastem zachwycał, Mój deszczem pachniał i odbijał tęcze. To była taka niezwykła ulica. Na Dwornej było pięknie kamienie. Ci panowie, ci co tutaj mieszkali, ci co tutaj chadzali. Wszystko nowe, cóż wszystko już nowe. Kamienice na dwornej spoglądają na chodnik, może widzą tańczą. Na dwornej kamienie Co nam każe Zostawiać bezmyślnie I to ciągle Poświecie nas And said